Tytuł absolwenta roku dwa tysiące trzynastego dwa tysiące czternastego uzyskała Wioleta Berdychowska, uczennica klasy czwartej C Technikum kształcącego w zawodzie technik logistyk. Wioletta Berdychowska ukończyła naukę ze średnią ocen pięć i pół. Oprócz nagród od szkoły absolwentka roku odebrała od Iwony Krawczyk, prezes Specjalnej Strefy Ekonomicznej, stypendium naukowe, które wypłacane będzie przez cały okres studiów.
Myślę, że bardzo, że bardzo fajnie jest to docenienie mojej pracy czteroletniej. I czuję się bardzo szczęśliwa i doceniona.
Czy du- du- dużo się pani uczyła?
No tak. Nie, nie bez przesady, nie tak, że całymi dniami i nocami, ale, ale nieraz trzeba było przysiąść do książek i, i pouczyć się. Dalej planuję studia na uczelni Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu na kierunku finanse i rachunkowość. No a później zobaczymy.
Wyróżnienie odebrał również Jakub Banasiewicz, który w ostatnich latach stał się twarzą szkoły. Prowadził szkolne imprezy, występował w spotach reklamujących zespół szkół zawodowych i ogólnokształcących.
No jestem taką osobą, która jest otwarta na takie inicjatywy i bardzo to lubię. Naprawdę czuję się w swoim żywiole.
Co dalej?
Dalej studia, na pewno studia, no i reali- realizowanie się, no jakieś tam zamierzenia, plany mam w głowie, niektóre bardziej.
Zdradzisz coś?
No, na poli- wybieram się na Politechnikę, na budownictwo, to jest taki pierwszy cel. Mam nadzieję, że to wszystko się ułoży po mojej myśli i, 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 i dojdzie to do skutku.
Za osiągnięcia sportowe wyróżniony został Krystian Gryczuk. Pomimo częstych wyjazdów na zawody kombinacji norweskiej, Krystian osiągnął średnią ocen cztery trzy. Dodatkową nagrodą jest roczne stypendium sportowe wręczone przez Iwonę Krawczyk, a ufundowane przez zarząd strefy. Pięcioro najlepszych uczniów, po jednym z każdej klasy, otrzymało tablety. Za bardzo dobre wyniki w nauce, wzorowe i bardzo dobre zachowanie, zaangażowanie w pracę na rzecz szkoły oraz osiągnięcia sportowe wyróżnieni zostali Katarzyna Łuczak, Angelika Szczepanik, Julita Sztejkowska, Katarzyna Bielewicz, Katarzyna Brelska, Kamila Kalinowska, Joanna Szczech, Sandra Kępkowska, Renata Fiorek i Łukasz Główczyk.